Pan Stanisław Mrugała, który szefuje Biuru Zarządzania Kryzysowego w Raciborzu, w urzędzie. Panie Stanisławie, pan jechał tym samochodem od Częstochowy. Proszę powiedzieć, jakie wrażenia z tej jazdy i co to wnosi do tego systemu ochrony przeciwpożarowej w Raciborzu?
Tak, byłem wraz ze strażakami w Kamienicy Polskiej w firmie Bonex odebrać samochód. No, wrażenia są naprawdę takie bardzo budujące. Samochód świetnie spisywał się na trasie. Myślę, że jako nowy samochód będzie się również tutaj służył strażakom przez długie, długie lata.
Także dzieci mogą tu się poczęstować lizakami.
Jeżeli co wnosi? Przede wszystkim jest to czwarty samochód nowy wprowadzony do podziału w jednostkach OSP na terenie naszego miasta.
Proszę bardzo.
Wszystkie jednostki mają praktycznie nowe samochody. Najstarszy z Markowic ma 5 lat. Także myślę, że przez kilkanaście lat będziemy mieć po prostu problem transportu czy w ogóle samochodów pożarniczych rozwiązany. Na pewno wzmocni siłę po prostu działania naszego systemu, Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego w Raciborzu. Jednostka niedawno weszła do systemu. Myślę, że będzie naprawdę dobrze służył wszystkim strażakom.
Czy OSP jeszcze mają potrzeby takie dosprzętowienia się? Czy można powiedzieć, że w tej chwili jest ten poziom taki zabezpieczony na wysokiej jakości?
To znaczy myślę, że tak, że już naprawdę dosyć dobrze jesteśmy wyposażeni. Na pewno jeszcze są jakieś tam drobne sprawy do załatwienia, między innymi remont Unimoga w Markowicach, ale to myślę, że to jest kwestia przyszłego roku. Także już jesteśmy dosyć dobrze wyposażeni.
Fajnie.
Dziękuję.
Dzięki.